Generation Park to kompleks trzech budynków biurowych certyfikowanych w systemach WELL, LEED oraz Obiekt Bez Barier. Aktualnie realizowana jest ostatnia faza inwestycji i jest nią 38-kondygnacyjny wieżowiec Generation Park Y o wysokości 140 metrów. Choć Generation Park Y to pierwszy biurowy wieżowiec Skanska w Polsce, to już mamy bogate doświadczenie w realizacji podobnych budynków na całym świecie. Dzięki naszemu globalnemu know-how możemy budować bardziej efektywnie i innowacyjnie. Stawiamy także na sprawdzonych i doświadczonych partnerów, którzy pomagają nam realizować nawet najbardziej ambitne projekty. PERI spełnia te kryteria, a polscy inżynierowie z tej firmy zdobyli w ostatnich kilkunastu latach duże doświadczenie i ich wsparcie jest dla nas bardzo ważne.
Budowy tego typu stawiają przed wykonawcą szereg wyzwań. Ze względu na małą ilość dostępnego miejsca wymagają ścisłego planowania dostaw. Nie bez znaczenia jest też bliskie sąsiedztwo ulic i chodników oraz użytkowanych już innych obiektów. Staramy się ograniczyć cykl powstawania kondygnacji do minimum, zapewniając przy tym najwyższy poziom bezpieczeństwa. Stosujemy lekkie panelowe systemy deskowania stropów Skydeck oraz hydrauliczne systemy samoczynnego wspinania RCS na obwodzie stropów i ACS na trzonie. Skydeck umożliwia szybką rotację materiału dzięki zastosowaniu głowicy opadowej. Mimo że stropy są sprężane, jesteśmy w stanie szybko je rozdeskować, zapewniając przy tym cały czas podparcie wtórne. Trzon budynku składa się z czterech części. Na każdej wykorzystaliśmy po jednym urządzeniu PERI ACS. W tej konfiguracji deskowań realizujemy typową kondygnację w cyklu sześciodniowym.
Koledzy z PERI zaprojektowali system ACS tak, aby maksymalnie ułatwić cieślom i zbrojarzom pracę nad ścianami. System ACS pozwolił znacznie przyspieszyć tempo realizacji ścian, również zwiększając poziom bezpieczeństwa przy prowadzonych pracach.
System ACS wspina się hydraulicznie, wciągając płyty szalunkowe na kolejny poziom. Obsługa jest bardzo prosta i intuicyjna. Nie musimy przemieszczać ciężkich płyt dźwigiem, co zmniejsza ryzyko wypadku. Dzięki temu możemy wykorzystać dźwig do innych czynności na budowie. Obwód budynku został zabezpieczony szczelnymi osłonami przeciwwiatrowymi RCS, które umożliwiają pracę w bezpieczny i efektywny sposób na dużej wysokości. Osłaniają one kondygnacje, na których prowadzone są główne prace na budowie, umożliwiają również wygodne zbrojenie belki obwodowej oraz sprężanie stropu.